Ty. Bo idziemy takim tempem, że się nie męczę.
Ja wiem. A jestem cały mokry.
A to też, to, to, to tak, to standard. Korzystając z okazji, parę słów na temat. Wychodzimy sobie na tysiąc dwieście metrów w przybliżeniu. tysiąc sto siedemdziesiąt trzy. Nie wiem, kto to wymyślił, ale różnica wysokości, jaką pokonujemy, to jest około tysiąca metrów wypisane na planie. Czyli generalnie nasz rekord chyba w tym roku i w ogóle od dłuższego czasu taki wyjazd pierwszy. Ten pan po prawej wiązał dwa buty dwa razy, to jesteśmy koło kilometra za grupą.
E, tak, wiązałem buty, ponieważ w lewej nodze, w lewej stopie straciłem czucie i nie mogłem zgiąć palców.
Chyba więcej.
Tak mocno zawiązałem.
Tak.
No.
Wyszliśmy na samą górę, informacja z ostatniej chwili, co masz do przekazania?
E, zrobiliśmy sobie zdjęcia, nie możemy wejść na wieżę widokową. E, gruby jest gruby, ja jestem chudszy.
Ale też gruby.
Adam przestał rosnąć. E, młody, pokaż się.
Siema.
Nie przeklinaj.
Kruki musiał dać.
I ogólnie piękna pogoda.
Tak. Tylko szkoda, że wieża jest zamknięta, bo to, to akurat...
Ty czekaj, bo tam jest niemiecki bombowiec.
No.
No jest niemiecki bombowiec. Ja liczyłem naprawdę, że wyjdziemy sobie na górę, poglądamy widoki czy coś, a tymczasem... No w każdym razie tak.
No nie martw się.
Doszliśmy na górę.
Nie, po, z nudów się słucham od
Oficjalnie. W skali od jednego do dziesięciu ciężko było?
To nie Rawka.
piętnaście.
No właśnie.
A w sumie nie Rawka, tak, ale też fajne podejście.
To nie Rawka.
Szybciej poszli. Także jak kto już, kto już ma dość dzisiaj, to zostaje.
trzynasta dwadzieścia dwa.
O, o, to, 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 to.
E, słuchajcie, uwaga, kto zostaje, kto zostaje tutaj w tym miejscu, dobrze? Pod opieką pani Gosi autobus przyjedzie za... Kto zostaje, to tutaj, a kto idzie dalej, przechodzi na drugą stronę.
Jaki plan? Mam jeszcze godzinę i jedną kartę. Wyszliśmy na tysiąc dwieście. Zgodnie z planem. Zgodnie z planem. Teraz, jak wyszliśmy tam na tysiąc dwieście, to mamy iść tu. Hmm. Tam jest fajna góra, ty. Tam o.
Widzę, nawet nawet.
Tam, tam bym szedł, ale tutaj przed...
O, to jest ładne.
Nie wiem, czy mi się chce w tamtą stronę iść.
Ty, wiesz czemu nigdy nie pojedziemy na Mount Everest?
Czemu?
Bo w Chinach jest mało McDonaldów.
A na wojnie, jak na wojnie. Patrony, wódka, machorka w cenie. Ty to nasi nie?
Mm, nie.
Idziemy? Panie, panie.
Jak ja teraz stanę?
Ty, bo on idzie.
Także póki jeszcze coś nam mogę nagrać. Ten se rzuca kamieniami i wychodzi mu to bardzo dobrze. Złamał już trzeci kamień. Tam o, do góry.
Tak?
Tak.
Mhm.
Tam do góry.
To co, ludzie widzieli, możemy iść.
Czy ja wiem? Wygodna ławka. Dobra, przekonałeś mnie. Czy mnie się chce tędy zjeżdżać? Oczywiście, że tak.
Ile masz tam tych kilometrów na busoli?
Zakładam, że dziewiętnaście i pół.
Tak?
Czy trafię? osiemnaście i sześć.
osiemnaście.
osiemnaście i sześć.
Czyli jednak zrobimy to dwadzieścia kilometrów. Planowane.
Pięknie jest.
Spokojnie, o, o, tędy, tędy. Masz zwierzę.
Fajne.
No to zrób zdjęcie ładne.
Czemu? Ale ja nie podejdę na tak blisko.
E, może jeszcze nawet kucnąć i myślę, że się nie przestraszy.
Co, boi się, że go ugryzie?
Nie. Żeby nie spłoszyć.
Że zwieje. Dobra.
Dobra.
Na nagraniu będzie, żeby, <laughs> żeby było. Wrzuci się do wideo. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Aby się wychyliła, to by ładnie było. To jest bardzo fajne.